Siema, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj pogramy sobie nową kartą, czyli Madokiem. Niesamowita karta wspierająca bomby, bardzo mi się podoba. Pogramy coś w stylu takie no unit Skoja. Tak, no to tyle mniej więcej. Przechodzimy do właściwej treści tego materiału. Jeszcze tylko powiem, dlaczego przez ostatni czas nie pojawiały się filmy. Jest to spowodowane tym, że niestety mój sprzęt, na którym nagrywam dotychczas, się zepsuł, jest obecnie w naprawie i powiedzmy nagrywam na czymś zastępczym. Nagrywam na czymś zastępczym i te filmy nie będą się pojawiały tak często. Postaram się, żeby no, dopóki powiedzmy nie zostanie mój sprzęt naprawiony, na którym nagrywam dotychczas, to tak, żeby chociaż raz w tygodniu jakiś odcinek się pojawiał, bo jak, no zobaczymy w sumie normalnie. Znaczy tak planuję właśnie tak raz w tygodniu, może trochę wcześniej wrzucać, ale na pewno te filmy nie będą tak dobrej jakości, jak byłyby wrzucane z mojego rzeczywistego sprzętu. Ok, gramy na mobilizację. To jest w sumie bardzo ciekawy matchup, szczerze, myślę. Zdecydowanie. Ojej. Wytwarzanie petard jest niesamowicie mocne. Ale nie wiem, czy nie wystarczy jedno na razie. Północny wiatr jest całkiem dobry. Na Ronwida szczególnie. Na Ronwida zdecydowanie. Ale myślę, że jeden północny wiatr na razie wywalimy. Agitatora. Agitatora dostajemy, rozumiem. Ryski kusznik, ciekawy. Pytanie, czy wzmocni. Nie wzmocni. Ja myślę, że leci wytwarzanie petard w takim razie. Na razie. Nie chcę na razie zagrywać. Myślę, że mogłem zagrać. Chociaż nie mam na ile nie. Dobra, okej. Nie, dobrze, wszystko myślę zrobiłem na razie. Więc to takie buty. Rozumiem, więc tak. No myślę, że po prostu chyba zniszczymy go i drugie wytwarzanie petard raczej. Bo niestety, no to no cóż, no. Poleciał. Gdzie poleciał? Przydałoby się to zniszczyć, więc raczej wytwarzanie petard.
Może postaramy się wygrać to na równych, szczerze. Myślę, że warto byłoby się o to postarać na pewno. Myślę, że dobrze, że obecnie blokujemy mu jego redeńskiego łucznika, bo po prostu nie może go położyć w tej chwili. Chociaż rzeczywiście oddaliśmy już dwa wytwarzania petard, więc już powiedzmy dwie nasze możliwości, by wyjąć Madoka. Tak jednak myślę, że możemy postarać się to na... Jak ciągle myślę, powtarzam. Uważam, że możemy postarać się wygrać na równych kartach. Adalia, Adalia. Czyżby to był łucznik? Czyżby to był łucznik? Nie, werblista. Werblista. Wzmocniony. Zakazany. Już jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji w tej chwili. Kolejny werblista. Madoc może? W sensie północny wiatr i Madoc. Przydałoby się, nie powiem. No, przyciśniemy trochę tempo z Sirocco może. Myślę, że zakaz północny może? Chyba tak. Raczej północny. O, i jeszcze do dobrego rzędu poleciał nam Madoc. Chociaż to akurat <laughs> teraz już nie ma znaczenia. Ale jak coś to... O, kolejny. No to widzę, że sporo werblistów. Przyciśniemy chyba trochę tempo, wydaje mi się, z Nowigradzką. Zdecydowanie. No to jest jakaś dziwna talia w sumie. Dość dziwna talia. Na pewno takie nietypowe kaedweńskie upiory, jak coś. No dobra, raczej to kaedweńskie upiory nie są. Widzę tą talię. Co to będzie, to nie wiem zbytnio. Anna, no to chyba Sirocco, wydaje mi się. Bo chciałem jednak tutaj wygrać na równych, jakby się dało. Więc raczej Sirocco leci. Przydałby się, kurde, jeszcze jedna bomba by się przydała. Jeszcze taki północny wiatr byłby idealny. To wcześniej to bym walnął raz z lidera temerskiego. Północny wiatr bym zagrał, niszcząc Madoka przy okazji. Okej, to mi daje okazję, by zagrać pirotechnika. Nie, to mi daje szansę, żeby zagrać agitatora. Na pirotechnika.
Kurde, ile tych werblistów gra? Ile gra tych werblistów? No nieźle, nieźle. Okej. Więc jeszcze nawet carryover mamy. I udało się na równych z pomocą Madoka wygrać. Niestety dwie obrończynie na ręce. Ale tu już mieliśmy zupełną pewność, że nic złego nie dobierzemy. Zdecydowanie tygrys szablozębny teraz leci. Tego jestem pewien, bo mamy idealnie Fryseja, czyli najlepszą możliwą okazję pod tygrysa. Donimir. Okej. Jak coś, myślę, że to nie jest zła wymiana, szczerze. Tygrys za Donimira. Ale co to jest w ogóle za talia? No to no, coś interesującego. Może jakiś spam werblistów. Nie wiem, nie wiem. Nie jest to zły pas. Wtedy bierzemy podwójnego Lasceja, który jest dla mnie... Jest naprawdę pożyteczny dla mnie. Z drugiej strony ten lider może być potężny ciągle. Ale czy może... No kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chętnie bym go przyblidował jeszcze dalej, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest dobry pas w tej chwili. Desant morski. Okej. Co będzie Ronwit może? Ale to takie dziwne Kadwen, jakby to był Ronwit. Nie balista. A to ciekawe w sumie, że... W sumie jeżeli miał całą rękę goldów, to myślę, że nie było to złe zagranie z desantu, więc nawet dobrze, że spasowaliśmy to w sumie, bo rzeczywiście desant byłby ogromnym tempem z jego strony. Więc myślę, że dobry pas z naszej strony. To teraz, nie wiem, trzeba do ręki dobrać i byłoby fenomenalnie. O, jeszcze mam Madoka jednego. Teraz tylko Sheldon do ręki, jestem zadowolony. Możemy dobrać obrończynię, czego nie chcę. Sheldon nienawidzi, mówię zupełnie szczerze, Sheldon nienawidzi wchodzić do ręki. Zaryzykujemy. Okej, lekcja przyrody i tak jest lepsza.
Aczkolwiek jest dość fatalnie. Dobra, dobra, dobra. Redański łucznik, nie mam najmniejszego problemu. Nie decyduję się na lidera. No, to nie uważam, by to była dobra decyzja. Poczekamy jeszcze z północnym wiatrem, od razu mówię, poczekamy, żeby miał więcej na rzędach z tym Madokiem, więc spokojnie. Myślę, że na razie jeden lider i po prostu krąg życia, tak wydaje mi się, że to jest najlepsze możliwe zagranie w tej obecnej naszej sytuacji. I to pod Sesentesis może? No i będzie Sesentesis. Jeszcze raz najmocniej przepraszam za jakość tego odcinka, ale mówię, no i niestety z uwagi na awarię sprzętu nie, muszę tak niestety nagrywać tak jak nagrywam. Przykro mi bardzo. To będzie lekcja przyrody, teraz zdecydowanie. Także jeszcze raz najmocniej przepraszam. O, poddał się. No cóż. Także wygraliśmy mecz. Jestem zadowolony. O, jeszcze nawet coś zmieści się z rycerzem. Ojej. Także to jest ten deck. Naprawdę, naprawdę bardzo jestem zadowolony z niego. Bardzo dobrze, dobrze się sprawuje. Niesamowicie ciekawy, powiem szczerze. Jest niesamowicie ciekawy. Także jeszcze raz pokażę tą talię, jeszcze raz pokażę tą talię. Tak jeszcze może pokrótce omówię dosłownie. No generalnie wiadomo, pod Madoka mamy 4 bomby, 2 północne wiatry, 2 wytwarzania petard. Gramy oczywiście pod Sheldona, trochę pod Gorda, ale generalnie kluczową i <laughs> moją ulubioną kartą w tym decku jest Tygrys Szablozęby. I staramy się zagrać tego tygrysa. Oczywiście różnie może być, jak już pogracie trochę tą talią, to ją wyczujecie, ale generalnie staramy się tygrysa zagrać, jak mamy pierwsze słowo, jak zaczynamy rundę, wtedy staramy się zagrać tygrysa. I mamy jak najwięcej specjali, typu właśnie północne wiatry, lekcje przyrody, krągi życia, wytwarzania petard i tak dalej, czy jakieś obrońce puszczy. Potrzebujemy takich remowali jako specjale, po to, żeby niszczyć każdą praktycznie kartę zagraną przez przeciwnika i ten tygrys będzie bił, bił, bił każdą kolejną kartę. Oczywiście wiadomo, czasami zdarzają się jakieś nekkery, larwendriagi, nie wiem, jakieś ceris i tak dalej, gdzie tyle punktów nie zrobimy. Ale to są takie, z całym szacunkiem, nekkery, cerys to są talie V, cerys, czyli którą grają tylko tryhardy i osoby, które nie wiedzą, co to jest zabawa, tylko chcą wygrywać. Dlatego Dlatego jak coś bardzo polecam talię, bo jest niesamowicie ciekawa, bardzo przyjemna do grania i przez to, że gramy Zakazany Rytuał i Sirocco, mamy również duże szanse na Via, a Północny Wiatr jest niesamowitym techem na Cerys. Także to będzie tyle, jeżeli chodzi o oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Jeszcze raz przepraszam za jakość tego filmu. Dam tylko magiczną lampę, bo jednak lepiej to grać z magiczną lampą. Mam nadzieję, że się jeszcze raz podobało. Do widzenia. No i cześć.